I zaczniemy od świadectw przeciwników chrześcijaństwa, czy przeciwników samego Jezusa, którzy potwierdzają, czy wydają się potwierdzać, że Jezus istniał historycznie, jako postać historyczna. Pierwszym przykładem takiego świadectwa jest opowiadanie rzymskiego historyka Tacyta na temat pożaru Rzymu. Jak wiecie, pożar Rzymu, wielki pożar Rzymu wydarzył się za panowania cesarza Nerona i cesarz Neron był powszechnie oskarżany o to, że był winowajcą tego pożaru, że nakazał ten pożar wywołać. Znamy taką historię, że żeby z, od siebie odsunąć to oskarżenie, żeby odsunąć winę, oskarżył o ten pożar chrześcijan. I o tym pisze Tacyt w następujący sposób. A żeby usunąć te oskarżenia, podstawił Neron winowajców i dotknął najbardziej wyszukanymi kaźniami tych, których znienawidzono dla ich sromot, a których gmin chrześcijanami nazywał. Początek tej nazwie dał Chrystus, który za panowania Tyberiusza skazany był na śmierć przez prokuratora Poncjusza Piłata. A przytłumiony na razie zgubny zabobon znowu wybuchnął, nie tylko w Judei, gdzie się to zło wylęgło, lecz także w stolicy, dokąd wszystko, co potworne albo sromotne, zewsząd napływa i licznych znajduje zwolenników. Dlaczego warto było przytoczyć wzmiankę o Jezusie, który został ukrzyżowany za panowania cesarza Tyberiusza yy, przez prokuratora Poncjusza Piłata? Widzimy tutaj pewne szczegóły historyczne, które zgadzają się z przekazem Ewangelii, ale z całego tego kontekstu wynika, że Tacyt no, nie jest sympatykiem chrześcijaństwa, prawda? On używa bardzo niekorzystnych, bardzo nieżyczliwych sformułowań na, na rzecz chrześcijaństwa, jeśli chodzi o chrześcijaństwo. Mimo tego wskazuje, że ktoś taki jak Chrystus rzeczywiście istniał w konkretnym czasie i wydarzyła się z nim konkretna rzecz za panowania konkretnego prokuratora. Innym przykładem poganina, tym razem z drugiego wieku, który był bardzo nieżyczliwy wobec chrześcijaństwa, można powiedzieć, że był wrogiem chrześcijaństwa, jest Celsus. Celsus posuwał się do bardzo obraźliwych, osobistych oskarżeń czy sformułowań pod względem Jezusa. Najbardziej jest chyba znany z tego, że oskarżał Jezusa o to, że był nieślubnym dzieckiem Marii i rzymskiego żołnierza. I mimo to, że tak bardzo nienawidził prawdopodobnie chrześcijaństwa, że wyśmiewał, próbował ośmieszyć chrześcijaństwo, to nigdzie u Celsusa nie znajdujemy takiego pomysłu, że chrześcijaństwo powstało wokół człowieka, który w ogóle historycznie nie istniał, że Jezus był po prostu zmyślonym mitem. Odnosił się, mimo całej swojej nienawiści czy niechęci do chrześcijaństwa, odnosił się do Jezusa jako postaci, która rzeczywiście historycznie istniała. Również Żydzi, konkretnie Talmud babiloński, wspomina o Jezusie jako o postaci, która rzeczywiście istniała. Mianowicie czytamy w Talmudzie babilońskim tak. W przeddzień Paschy powieszono Jezusa Nazarejczyka, ponieważ praktykował magię, uwiódł Izraela i poprowadził lud na błędne drogi. Czyli widzimy, że nawet ludzie, którzy byli daleko od chrześcijaństwa, ludzie nieżyczliwi chrześcijaństwu, czy wręcz wrogowie chrześcijaństwa, odnoszą się do samej postaci Jezusa jako do postaci, która historycznie istniała. Dlaczego to jest ciekawe, ważne, istotne? Otóż jeżeli wrogowie chrześcijaństwa chcieliby y, podważyć wiarygodność chrześcijaństwa, to najprościej by to było zrobić, wskazując, że Jezus był postacią mityczną, że nie istniał, że jeżeli chrześcijaństwo jest fałszywe, to przede wszystkim dlatego, że Jezus jest wymyślony, że ta cała historia jest zmyślona. Tak by było najprościej, ale żaden z tych krytyków nie wysuwa takiego oskarżenia. Nawet dla krytyków chrześcijaństwa, nawet dla tych, którzy chrześcijaństwa nie lubią w pierwszych dwóch wiekach, normalnym sposobem krytykowania chrześcijaństwa jest wysuwanie oskarżeń wobec chrześcijan, wobec samego Jezusa, ale samego Jezusa oni traktują zawsze jako postać faktyczną, historyczną. Żaden z nich nie podnosi takiego faktu, gdyby taki był, że Jezus był zmyślony. Wszyscy piszą o Jezusie jako o postaci historycznej. Dlatego z punktu widzenia kryterium zakłopotania, o którym mówiliśmy poprzednio, można przypuszczać, że nawet jeżeli wrogowie, przeciwnicy Jezusa czy chrześcijaństwa wspominają o jego historyczności, to prawdopodobnie rzeczywiście Jezus historyczny istniał.
Jedną z najbardziej